Niedługo będziemy mówić o naszych działaniach jako działaniach samorządu terytorialnego, mówię teraz szeroko, w kategoriach tragedii greckiej, że obojętnie co się nie wydarzy, to na końcu będzie dramat, tak? Bo czy to się komuś podoba, czy nie, i mówię tu o sobie, o radnych, o kierownikach jednostek organizacyjnych miejskich, to za sprawą działań administracji rządowej wkrótce będzie, czy już, szanowni państwo, zaczyna się czas, kiedy samorządów, samorządów nie będzie stać na działania inwestycyjne. Programy rządowe są tak skonstruowane, że są finansowane albo odbijają się na kondycji finansowej samorządu terytorialnego, po prostu są finansowane z naszych pieniędzy. I to, co jest proponowane ostatnio społeczeństwu, to jest prawie w stu procentach finansowane właśnie z naszych środków. Ja dla Państwa radnych przygotuję taką szczegółową prezentację w tym zakresie, niemniej jednak i przedstawię ją na porządku, na początku października, tym bardziej, że będziemy w fazie już wtedy takiej realnej konstrukcji budżetu na przyszły rok. Tutaj mogę tylko powiedzieć, że skutki chociażby zwolnienia z podatku dochodowego od osób fizycznych osób do dwudziestego szóstego roku, skutki obniżenia stawki podatkowej, tej procentowej z osiemnastu do siedemnastu procent, podwyższenie minimalnego wynagrodzenia, czy podwyżki, ale tylko te dla nauczycieli, które przewidziane zostały teraz i realizowane są we wrześniu tego roku, to dla budżetu miasta, szanowni państwo, kwota trzech milionów złotych. A to jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze są kolejne działania, które, które idą lub za chwilę pójdą. Jakie są to wielkości? trzy miliony to jest na przykład utrzymanie dwóch naszych przedszkoli całoroczne, tak? To jest, nie wiem, jeśli chodzi o budowę czy działania inwestycyjne, to jest budowa trzech promenad, tak? To jest trzy miliony złotych, to są, szanowni państwo, jak teraz podliczyłem szybko, to są wszystkie drogi i chodniki, które wybudowaliśmy w tamtej kadencji, więc niech te przykłady powiedzą, jaka to jest, jaka to jest wyrwa i te postulaty, które kiedyś moglibyśmy uznać jak gdyby, czy wnioski za realne w postaci budowy chociażby czy boiska wielofunkcyjnego, czy naprawy, no, no dziś mogą zacząć funkcjonować, bo się śmialiśmy z tego, ale jako naprawdę pobożne życzenia. Chyba że, szanowni państwo, i to też przedstawię radnym na początku października, wdrożymy pewne działania, no nie powiem oszczędnościowe, bo się nie da oszczędzać, kiedy ustawodawca zapisuje wzrost na przykład minimalnego tak wynagrodzenia, które będzie świadczeniem niejednorodnym i jeszcze z pochodnymi, to w zasadzie jest skutek tysiąc złotych Na miesiąc na osobę, to przedstawię takie też działania restrukturyzacyjne, można powiedzieć, które no, pozwolą w perspektywie czasu wygospodarować środki na inwestycje, czy działania remontowe, czy działania rozwojowe, czy środki, które będą stanowiły wkład własny dla dotacji pozyskanych z zewnątrz, ale o tym na początku października. Teraz tylko chciałem tak w skrócie powiedzieć, jak sytuacja budżetowa wkrótce i to każdego samorządu terytorialnego w Polsce może wyglądać. Dziękuję bardzo.